Ja. A. Mój mąż nie poszedł, do, nie wszedł, nie. Nieważne, ale go nie było w domu przez noc. To było dziwne, to jest dziwne, to jest bardzo podejrzane. Nie umyłam się. Papierek. Wytrę sobie nim buzię. Mam nadzieję, że nie był brudnym. Sama wiem czym. Umyłam się. Bardzo szybko. Ha, ha, ha. To jestem magical. Dzieciaki muszą się wykąpać i w ogóle wszystko wyszykować. Muszę im zrobić śniadanie. Nie zjadły dziś wczoraj chipsów. Lili nadal nie, nie wypiła swojej Coca-Coli. To ona dzisiaj wypije. Lili, musisz dopić swoją Coca-Colę. Bieram się w to samo co wczoraj. I piję Coca-Colę. Ona jest nieskończona. To wszystko jest magiczne. Śniło mi się, że byliśmy na w sklepie i tam była morderczyni, jakaś przestępczyni. To nie był sen. Aha, albo znowu sen zbiorowy. Zbiorowy? To to biuro jest? Zbiorowy, nie przeszkadzajnik. A już myślałam, że przestałaś seplenić. Nadal nie wiem, skąd te, to coś się tu wzięło i to. A, to był mój stary... To przecież jest strój kąpielowy mojej babki. Chcę zobaczyć, jak ona w tym wyglądała. O mój Boże, ona była bardzo podobna do mnie w moim młodym, w swoich młodych latach. Mama mi mówiła. I to wygląda paskudnie. Ona była bezguściem. No dobrze. Hmm. Zrobię wam jakąś kanapkę, którą już wam. Pizzę! Ktoś dostanie pizzę, bo mam tylko jedną pizzę. Więc nie zjecie pizzy. Lili będzie miała bułkę z dżemem. Tak, będzie miała bułkę z dżemem. Dobra, zrobię wam to już taba. Do zobaczyska za chwileczkę. Dzieciaki. A musicie wyjść z domu. Co? Co? Przecież sobie ja robię. Włączcie sobie telewizję. piętnaście minut później. Yy, co wy tu robicie? Dobra, nieważne. Dalej będę robić smaczne żarcie.
Mm, tak, to jest bardzo pyszne rzeczy. Wcale nie, nie, połowa nie była robiona na podłodze. Nie. Nie, wcale nie. Nie, serio nie. Widzicie moje oczy? Serio nie. Nie. Kompletnie. Jestem przekonująca. <laughs> Hehehe. Sałaty nie ma. Będę płakać. Dajcie dziesięć lajków, to przestanę płakać, kiedy nie ma żadnego jakiegoś fajnego produktu. dziesięć like, please. Co ty robisz? E, nieważne. Pamiętajcie o tych dziesięciu lajkach. <laughs> Za kulisami. Jestem przekonująca, nie? Dobra, nieważne. Dobra, to robię wam to śniadanie. Wam wszystkim robię to śniadanie. Kurczaka niedopieczonego, tak, to jest to, co potrzebujemy. I dzisiaj chcieliście tego, dzieciaki. Co? Dzisiaj nie będzie diety waszej cioci. Jem kurczaka. To może zjedz cukier albo chipsy. Nie. Za dużo ode mnie oczekujecie. Tak, bardzo dużo, ciociu. Bardzo dużo. Przepraszamy. Czemu, ciociu, lejesz? Zaraz to się wszystko wyleje. No dobrze, dobrze. To znowu trzeba do wyrzucenia, wyrzuć to. Open the door and put it to the toilet. Flash and adios. Dobra. Ja wbiłam wam wszystkim to, co chcieliście. Bo każdy chciał sok pomarańczowy. Ja nie toleruję soku pomarańczowego, bo mam moją kolkę. No to nie będziesz miała soku pomarańczowego. Zadowolona, zadowolona. Ja piję to. Eliksir miłości. To nie jest eliksir miłości. Wiem, ale Będę marzyć. Sara, to jest dla ciebie. Kanapka. Mm. A dla mojego syna to spaghetti, czy co to tam jest? To nie jest spaghetti. Ua! Obudziłeś się w tą parę, musicie się spakować dzisiaj, bo do szkoły idziecie. Tej samej, więc będziecie szli na ten sam autokar i w ogóle wszystko. Aha, no okej. Czy tam samolot, chyba w ogóle samolot, bo to jest w San Francisco. A, co? No tak, zmieniliśmy ci szkołę. Co? Przecież mówiliście, że nie zmienicie. Pomyliliśmy się, okej? My ci zrobiłam jedzenie. Zrobiłam swojemu mężu, który nie przyszedł do domu. Było bez diety. Czemu ja tego nie widziałem? To nie jest twoje, to jest... Czyje to jest? Wy jecie. I tak zrobiłam za dużo jedzenia, dobra. Ja nie myślę, ja serio chyba ma... Jestem przeziębiona, dzieciaki. Serio? O nie, ale tragedia. Naprawdę, ciociu? Mój syn gorzej się zachowuje od sąsiadki. Dziecka. Dzieci godzik budzi budynny. Co? Nie wiem, ale jem to jajko nawet jeśli dla kogoś było innego. Dobra. I zrobię wam coś do śniadaniówki. Ty w ogóle nie masz śniadaniówki. Nie, nie mam. Czy ty sok pomarańczowy wypiłeś? O mój Boże. Dobra, Lili, ty też masz sok. Nie toleru! Nie! Popijam kolką. Dobra, wszystko spakowane, muszę się spakować i w ogóle ubrać jeszcze. To ja może pójdę do łazienki. Dobra, musimy załatwić wszystkie potrzeby. Dobra, pa. To zobacz.
Dziewięć godzin później. Dziewięć minut później.
Nie, jakie godzin? dziewięć minut później. Dobra, umyliśmy zęby i wszystko. Po co mi ten ręcznik? Ja się już umyłam też. Właśnie, ty nie wyszłeś! Nie wyszedłeś. Dobra, co? Nieważne. Dobra, zapomnijmy. Telefon. Aparat. E, ubrania. Strój kąpielowy na basen. Jeśli to będzie, nie wiem. To San Francisco, tam wszystkiego można się spodziewać. Sukienka, opaska. To jest twoja... To jest mój plecak do szkoły. Szkolny. A, to, to jest to, to jest tu. To jest tu. Maseczka. Ty też się pakuj. A no tak.
Na basen, bo tam serio jest basen. Piżama. To. To, to. To, to. Potrzebna mi jest walizka. To. To. Masę ubrań, masę rzeczy. To, bo tam wiem, że są to, chyba są tablice korkowe. Przynajmniej mam nadzieję, bo w mojej starej szkole by z internatem były. Znaczy to nie jest już szkoła z internatem, tylko tam studia? Nie wiem, nie pamiętam. To jutro założę i nie będziemy, ja be, nie będę spać w piżamach, nie będziemy spać w piżamach, tylko będziemy spać w tym, na co już będziemy, przyjdziemy do szkoły. Więc to, to, to. Przebrałem się, niechcący. To, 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 to. Jeszcze potrzebuję jakąś walizkę.
Po spakowaniu się.
Dam wam coś, bo będziecie mieli sorry, ale będziecie mieli wspólną śniadaniówkę. Zrobię wam coś. Ja już jestem spakowana. Ja też jestem spakowany. A to będzie na jutro. Sobie naszykowałem już. Ale sobie wszystko, wszystkie ubrania spakowałam. Nawet dzi- dzisiaj będę spała w tym samym. E, będę jutro w tym samym. I, i będę miała te same ubranie i będę w tym spała i t- tak, tak. Coś, nie wiem co, chyba zwariowałam. Tyle wiem. Na pewno. No dobra, to to mam. Ta wspólna śniadaniówka. To ubranie, to ja już jestem przebrana w to ubranie. Mm. A to potrzebuję włożyć tu. Tak, hat się nie mieści. Opaska się tu mieści, więc muszę znaleźć tą bluzę. Tu jest ta bluza. To się w nią przebieram. Zakładam hat. Wkładam opaskę. Wkładam to. Wkładam to. I think that I'm finished. Okej, no to wszyscy ubrani. Ja w sumie też się ubiorę w taki sposób. I'm finished. E, ręczniki potrzebujecie i wreszcie się przydadzą te dwa zapasowe ręczniki. Jeden dla ciebie, synu, drugi dla ciebie.
Thank you so much. You're welcome. Okej. Adieu. Już was nie ma. Ale co? Ale co? Nie wiem co, ale nie patrzcie, co wam upichcę. To będzie niespodzianka. I nie zaglądajcie tam. Dobrze. A, oni dojrzewają. No dobrze, będę musiała mi zrobić pizzę. Bez niczego, po prostu pizzę. Bo znowu nie ma żadnych rzeczy. We dwójkę będą mieli pizzę i cukier. Pizzę z cukrem. Mam nadzieję, że pomyślą, że to ryż. A co, dla niego ryż? Dobra, już im powiem. Dla ciebie ryż, a znaczy cukier, a dla ciebie pizza. Bez niczego. Aha. Jej, bądźcie szczęśliwi. Wi... Dobra. Ja powinniście już iść spać, już jest bardzo późno. Ostatnio to jest strasznie nudno. Idę spać w ubraniach. Nie, ja się przebieram. Bagaże. Bagaże. A no tak, to nie jest moje łóżko. To my idziemy spać. Tak to dzieci szybko dorastają. Bang, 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 bang. Dobrze, że sobie nastawiłem budzik. Dziewczyny, wstawać! Znaczy Sara, wstawać. Co? Tylko Sarę. Okej, co? My już wyjeżdżamy. Jak to już? No nie jemy śniadania, po prostu wyjeżdżamy. Czemu ja w ogóle wziąłem twoje bagaże, a ty moje? Nie wiem, a nie myjemy zębów? A no tak.
Po myciu zębów i innych takich rzeczach.
Właśnie skapnąłem się, że nie wziąłem te moje szczoteczki i mojej pasty. O mój Boże. Nie wzięliśmy żadnej szczotki. To zabierzemy im. Kupię sobie nową. Będzie nasza wspólna. Bo chyba też nie masz. No nie. No to nie poinformujemy ich? No to idź szybko. Dobra, ja zostawię drzwi otwarte, będę na ciebie czekać. Dobra. My już idziemy. Co? Tak szybko? Pa, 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 pa. E, co? Ale... Idź spać. Nie, ale jak to? Nawet śniadanie nie wiecie i tak nie, nie ma nic w lodówce. No w sumie racja, ale... Lili, papa. Pa. I daj mi spać. Idź sobie. Nie.
Zapomniałem! Co się stało? Budzik za późno sobie wziąłem. Bierzmy kasę po prostu, żebyśmy mieli na bilety. Dobra, chodźmy. Na szczęście bez kolejki. Ale tam jest kolejka. Macie paszporty i macie pieniądze. Nie mamy paszportów. To ty bierz zielony, a ty bierzesz czerwony jak kobieta. Dobrze, to teraz zapłata. Okej. No to to jem. To jest bilet za dwie osoby. No to fajnie, mam jeszcze dwa, dwa to. No dobra, podzielę się i będziesz miała jednego funta. Ły! Ta walizka nie chce się dopiąć, bo za dużo w niej jest rzeczy. Okej, szybko. Ale kolejka. Tak, to jest moje. Tak, to jest moje. Tato jest moje. Rurururu. Kontrola. Dobra, pani jest spoko. Ale pani musi to wszystko wyłożyć. Ale tu już wyłożyłam. No dobrze, to niech pani idzie. Kontrola, dobra, pani jest czysta. Wszyscy wyłożyli? Tak. Ja jestem synem, tamtej to też. Pasek. Pan powinien to tam rzucić. O, przepraszam. Szybko, szybko. To jest na kontrolę bagaży? To już jest zamiast tego chyba. Dobra, po prostu bierzmy to i lećmy. Kontrola, kontrola. Dobra, pani jest czysta. Pan jest czysty, niech pani idzie. Okej, teraz to szybko teraz czekać. E! A, przepraszam, parą? Nie jesteśmy parą, ale to okej. Ech, teraz tylko czekać. Za te pieniądze możemy sobie kupić jakieś jedzenie. Okej, to kupimy coś, żebyśmy nie zgłodnieli. Ja kupiłem chrupki, a ty? Mleko. Nie. Ła, ta walizka. Za dużo w niej jest rzeczy. Jeszcze coś kupię, żebyśmy mieli już tak całkowicie dla nas wszystkich. Dla naszej dwójki masz na myśli. No, żebyśmy nie zgłodnieli przez tą podróż. No i tak, w sumie za friko to jest. No w sumie racja. Dobra, siedźmy i, le- i czekajmy.
Dwunastka do mnie.
Oto my. My i my. No bo to jest samolot dwanaście.
My byliśmy pierwsi z moim synkiem. A ja byłam druga. No dobrze. Bilety. Pan ma chipsy. To był, to nie byłby... O, dobra. Niech pan się w coś przebierze fajniejszego. Ale proszę pana. Yy.
O, chłopcze, powinieneś się przebrać. Dobra, ja się przebrałam. Dobra, niepotrzebne. Umyj zęby, bo śmierdzi ci z ust. Nara.
A, proszę powiedzieć, że chociaż wy macie bilety. Tak, reszta chyba nie jest normalna. Z tych pasażerów. Proszę, bilet dwuosobowy. Dla mnie i dla twojego chłopaka, rozumiem. To nie jest mój chłopak? To kim wy jesteście dla siebie, skoro razem sobie... Dobra, nieważne.
Kotiku.
No dobrze, to my włożymy tutaj swoje bagaże. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy. O, mamy telewizor nawet. Ja bym wolała go włączyć. O, nawet już mamy jakąś zestawę. Odlatujemy! Pum, pum, pum! O, to bym musiał włączyć autopilota, bo jesteś psem. Dobry piesek, dobry. Idź sobie. Tu, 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 tu! Odjeżdżamy! Zium, zapiąć pasy! To ja idę do siebie. Zium! No dobrze, skoro jesteśmy już w niebie, to możecie sobie zjeść przekąski. Czy ktoś coś chce? Picie, jedzenie. No my poprosimy takie do szkoły, nie? O tak. Jakieś burgery, nie burgery. Ja poproszę coś z tofu. Ja po, poproszę coś ala y, coś. Ala coś? No dobrze. E, to proszę z tofu coś innego niż to. Coś z mięsem. To bardziej pan preferuje to czy to?
To. Bardziej wygląda mi jak coś smaczniejszego. No dobrze. No to zapłacicie potem, tak? Tak, my jeszcze byśmy poprosili parę takich. Całe najlepiej wszystko to. Takie też? Tak. Oto sporo będzie to kosztowało. Co ty zrobiłeś? Dobra, nieważne. Nie. Ech. Bo nie mogę wziąć tego jedzenia. Czy może być odrobinkę mniej? Co państwo robią? Państwo robią jakieś dziwne rzeczy. Czy mam państwa wyprosić? Nie, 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 przepraszamy. No dobrze, to tyle będzie. Tak, te konstrukcje są dziwne. Dobra, ja biorę to. E, biorę to. Biorę to. O, to, to się nie mieści. To włożę tu. O, już od razu zapłacę. To jest zapłata za to wszystko. No dobrze, zjem sobie to. Aha. Ci ludzie ogólnie są dziwni tutaj. No, są bardzo dziwni. Nie zaprzeczam. Nie zaprzeczam.
Dwie godziny później. A dobrze, już jesteśmy na miejscu. Proszę wysiadać. Ech, jesteśmy już w Ameryce.
Okej, no to to. A zapłata? Ale już zapłaciliśmy. A no tak, no to do widzenia.
Bagaże, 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 bagaże.
A ja tu mieszkam. Co? Dobra, nieważne. Dobra. Po prostu już chodźmy szybko. O, pan tu jest? Ja mam parę swoich kopii. O dobrze, nieważne. Jesteśmy w San Francisco. Wow, nieźle tu, nie? No.
W nowej szkole.